Hej, cześć, witam was w 75. odcinku Dying Light. Słuchajcie, jesteśmy na farbie i idziemy do Jezira po ostatnie zadanie. Już się go boję trochę. Kurwa, bo znowu mogę stracić dużo punktów. Zniszcz gniazdo przemieńców w głąb króliczej nory. Zniszcz gniazdo przemieńców. Tam nam jakieś wykrzykniki wyskoczyły. Pewnie łezgi. Co? To gdzie? No, tam na górze. Dobra. To sobie zrobimy już w następnym odcinku. Fuck. No nic, spróbujemy to gniazdo rozpieprzyć. Szkoda, że nie można zasejfować. Kasety magnetofonowe mam po prawej. Teraz na środku. <laughs> Dobra, zobaczmy, gdzie to jest. Tutaj. Dobra, lecimy do ambony. Oj, nie popatrzyłem sobie, jak tam dojechać. Dobra, po prostu prosto na... A fuck. Kurchowa. Jep.
Bracia, potrzebuję waszej pomocy! Oni chcą zbezcześcić ołtarz! Pomóżcie mi szybko!
Zaraz się pomogę tylko. Gdzie ty jesteś, Paziu? Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, tam jest gniazdo przymieńców. Muszę poczekać do wieczora. Zobaczymy sobie, gdzie jest to wejście. Tutaj, tutaj, nie, nie. To musi być tu, nie? To jest skała. Czemu oni w takich jaskiniach? No, a gdzie mi? Na dole gdzieś.
A, i tutaj. No to kiedyś byłem. Chciałem to zrobić, ale mi się nie udało. Okej, która godzina jest? Kurde, daleko do dziewiątej. Jeszcze chwila do dziewiątej, nie? 500 to słabo. <clears throat> Otworzyłem dwa te wany policyjne. Znalazłem tak. Brutalny miecz półtoraręczny. Półtoraręczny, spoko. 703 damage'u. I wyśmienity długi miecz średniowieczny 781. Flarę może bym sobie wziął. Nie wiem, to na streamie bawiłem się tym. Nie z numer to jest. Fajna zabawa. A tak czy owak, co ja tu mam? Może zamiast kuszy bym sobie coś wziął. Po co mi ten młot? Oh my god. Nikczemny sierp. Ty, a ja mam tą umiejętność. Młynek, czy jak to się... To nie, tutaj. Mało. Fala uderzeniowa. Atak z góry. Zabierz morderczym atakiem z góry. Naciśnij lewy przycisk myszy, gdy jesteś w powietrzu. Wymaga broni jednoręcznej. To nie to. Czy jest ten... Tutaj jest. Wiatrak. Lewy przycisk myszy. W tym celu przytrzymaj i puść lewy przycisk myszy. Atak ten wymaga broni oburęcznej. Tornado. Utrata wytrzymałości spowodowana wiatrakiem jest mniejsza o połowę. Okej.
Dobra. Przydałby mi się coś jeszcze, kurczę, zamiast kuszy. Jakiś na piżamka. 540 to nie mało. 669, a te miecze ile mają? 780. Stwórz. Trucizna ze sprintera. I ile już ma? 937. Nice. Ulepsz. Tylko że tu nie mam właśnie mistrza, mam Templar, Tytan, Walec. Nie mam dobrych ulepszeń. Wezmę mistrza i Goryl, Krzyżowiec, mistrz i mistrza. Dobra, ile ma? 1077. To ma 1083, ta piła ma. U, idzie no. No już nie. Już chapam sobie zupełnie, tylko mam mało już tych apteczek. Nie, dobra, może sobie zrobimy parę. Na wszelki wypadek. Gdzie są apteczki? Petardy, wytrychy. Apteczka naturalna. Gdzie są zwykłe? Tutaj. Okej. Kurwa, spróbujemy tam wejść. Widzicie, oni są... Spadaj, paź. Wchodzimy. Mam nadzieję, że tu przemieńców już nie będzie tak jak ostatnio. Mam 15 minut, żeby rozpierdzielić to. Fuck. Nie rób tak.
Nie żyją, hop, jest ok. Dobra, ale ja tu nie idę. Tam była jakaś zaginiona osoba, ale kurwa nie wiem, gdzie ona jest i nie zamierzam jej szukać na razie. Muszę tam wskoczyć, nie? Shit. Kurwa, gdzie oni są? O Boże, kurwa, jaka ta jaskinia jest duża. Tu jest. Kurwa, tam coś jest. Kurwa, przydałby mi się ten... Fuck. Do góry. Hop, jump. Ciach. Kurwa, ta żyje jeszcze.
Kurwa, 11 minut mi zostało. Co to? Fuck. Spadam stąd, kurwa. Dobra, następny. Tutaj jest coś? Jest. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Ty, zabili mnie 40 tysięcy straciłem, ja Jednak ci, kurwa, tych zombiaków wcześniej zajebać, bo jest porażka. Shit. I teraz... No, lipa, no. 118 metrów. A teraz jak ja... Już mnie zobaczył, patrz. Chodzi o to, że jak ja tu wejdę teraz, to no ile czasu mi zostanie? Kurwa, 40 tysięcy, ale strasznie dużo tego się... Fuck. Spadaj. Pobiegaj sobie, ja spierdalam tutaj. Bum, bum, bum. Idziemy, idziemy. Ty, ten paś za mną idzie? Chyba nie, co? Zgubię pościg. 9 minut mam. Czy nie jest... Zależy ile tych pierdolonych przemieńców tam jest, nie? No, już viral. Dobra, tu byłem, wyjebałem to, nie? No, tutaj nie ma już tego. Lecimy dalej. Nie wiem, czy tam coś jest. Żebym nie spadł.
To tutaj chyba było, co? Nie wiem, czy go... Nie widzę tutaj. Tylko zabiłem już. Tutaj już nie ma tego gówna. Muszę iść tam. Tu mi pokazuje, że tu jest ta duża jaskinia. Ej, tylko żebym nie spadł. Tu jest chyba, co? Jeszcze mnie dziabnęła. A, apteczka. A, fuck. Kurwa. Szybko, 6 minut zostało. Jeszcze muszę to spierdzielić. Dobra, tego rozwaliłem. Stan gniazda. Do świtu, kurwa. Muszę iść dalej. Ty suko. Tam.
Iś ty, kurwa, gdzie jesteś? Jest tam. Fuck! Nie! Nie zauważyłem, że mam mało hapa. Ja pierdolę, 48 tysięcy, no że... Ja pierdolę. 100 tysięcy prawie, kurwa. Teraz mi już czasu nie styknie, żeby ich za... Kurwa, no żal, nie zauważyłem, że mam mało hapa, no. Dobra, no chodźmy, zobacz. Fuck. Ale straciło. Masakrycznie dużo. Nie zdążę teraz. Za późno. 3 minuty. A może chyba, że tamten jest ostatni, to może dałbym radę, nie? Tylko go znajdę szybko. Ale coś mi się nie wydaje, żebym go szybko znalazł. Ja w dupie jestem, nic nie widzę. Spadaj, kur... Pierdolony wiral. Dobra, tu nie ma nic. Idziemy tam. Tutaj było co? Jest tam, no. Ale muszę się sprężyć, kurwa. No.
Szybko, szybko, stary. Got. Dobra, spadamy. Chyba że tu już oni nie wrócą, co? Kurde. Powiem, że kosztowało trochę. W dupę mać. Punktów. Aż 100 tysięcy. Tylko nie wiem, ta legenda mi nie ubyła chyba. Poszło mi kurwa z umiejętności, co? Nie, nie wiem. Chyba że miałem więcej legendy ten. Dobra, teraz możemy poszukać tej zaginionej osoby, jeżeli ona tam jest. Albo może ona jest gdzieś w jaskini w pizdu. Tam gdzieś na dole. To nie, w ogóle mi się nie chce tego szukać tam. Może tutaj będzie. Ale to tylko zombiaki są. Nie, jest.
Ej, znalazłem zwłoki. To chyba jeden z waszych.
Dobrze, że nas o tym powiadamiasz. Dziękuję.
Spok. Śpiwory. A, i tu jest wyjście jakieś inne. Czy to jest to samo? Przeżywasz moc. Kurwa. A, chyba nie można stąd wyjść. Na w dupę. Dobra, idę z powrotem.
Okej, moi drodzy. Zlikwidowaliśmy gniazdo przemieńców. Kosztowało nas to 2 zgony. I 100 tysięcy punktów. Ale gniazda nie ma. Zostały jeszcze 2, 4, 6, 7, 8. <laughs> Spoko. Kiedyś to zrobimy. Słuchajcie, dobra, kończę ten odcinek i zapraszam was na następny, na którym zrobimy sobie tamte te zadania RK na SG. Także zapraszam na następny odcinek. Cześć, na razie, trzymajcie się.